Cześć, z tej strony Daniel z kolejnymi zadaniami z matury podstawowej próbnej z marca 2021. Mamy tutaj zadanie dziewiąte. Na wykresie przedstawiono wykres funkcji f. Wskaż zdanie prawdziwe. No i teraz mamy cztery zdania, któreś z nich jest prawdziwe, trzy pozostałe są fałszywe, więc może po prostu przejdźmy jedno po drugim i sprawdźmy, które z nich są fałszywe, a które prawdziwe. Na początku mamy A. Dziedziną funkcji f jest przedział od -4 do 5. Jeżeli pytają się nas o dziedzinę, to chodzi im o przedział x'ów, dla których tutaj ta funkcja istnieje, czyli mamy ten wykres narysowany. No widzimy, że tutaj w tym przedziale x'ów od -4 do -3 ta funkcja nam nie istnieje, nie jest oznaczona, czyli to zdanie jest fałszywe. Teraz zdanie B. Funkcja f ma dwa miejsca zerowe. Czy ma dwa miejsca zerowe? No zobaczmy, że tutaj ma jedno miejsce zerowe w czwórce i ktoś mógłby powiedzieć, że tutaj w minus dwójce ma miejsce zerowe, ale nie jest to miejsce zerowe z tego względu, że no, wartość funkcji w minus dwójce to jest 2, czyli tam, gdzie jest zamalowana kropka. Tam, gdzie jest niezamalowana kropka, oznacza to, że funkcja tam nie ma swojej wartości. Czyli to zdanie też jest fałszywe, bo mamy tylko jedno miejsce zerowe. Funkcja f dla argumentu 1 przyjmuje wartość minus 1. No to sprawdźmy. Tutaj mamy 1 argument i przyjmuje nam ta funkcja wartość no coś pomiędzy 2 a 3. Na pewno nie jest to minus 1, więc to zdanie jest fałszywe. No i zostało nam jeszcze d. Zbiorem wartości funkcji f jest przedział od minus 4 do 5 włącznie. I teraz sprawdźmy to. Tutaj mamy minus 4 i rzeczywiście ta minus czwórka nie jest w y-ach, bo tutaj jest niezamalowana kropka, natomiast idziemy do góry, do góry i nasza maksymalna wartość funkcji w tym tutaj, na tym wykresie to jest 5 i ta piątka też należy do wartości funkcji, więc powinien być przedział tutaj zamknięty i tak tutaj się zgadza. Czy jak najbardziej to jest poprawne zdanie. To zaznaczamy jako poprawną odpowiedź. W zadaniu dziesiątym funkcja f jest oznaczona wzorem f od x równa się 8x minus 7 przez 2x kwadrat plus 1 dla każdej liczby rzeczywistej x. Wartość funkcji f dla argumentu 1 jest równa, no i mamy podane cztery odpowiedzi. Żeby znaleźć wartość funkcji f dla argumentu jakiegokolwiek, musimy ten argument po prostu podstawić pod wzór funkcji, czyli zapisujemy coś takiego, f od 1 w tym wypadku i sprawdzamy. I pod każdego x podstawiamy jedynkę. 8 minus 1, 8 razy 1 minus 7 będzie w liczniku, natomiast w mianowniku 2 razy 1 i tutaj do kwadratu plus 1, czyli tylko pod te x podstawiłem jedynkę.
8 razy 1 to 8, minus 7 to 1. Natomiast w mianowniku mamy 2 razy 1 do kwadratu, czyli 2 plus 1 i 3. Czyli wartość funkcji f dla argumentu 1 jest równa 1/3 i zaznaczamy w takim razie odpowiedź B. W zadaniu 11 mamy ciąg x, y, z i jest on geometryczny. Iloczyn wszystkich wyrazów tego ciągu jest 64 i mamy do znalezienia y. Możemy od razu zapisać, że x razy y razy z to jest 64, czyli to, co dali nam w zadaniu. Natomiast z tego, że jest to ciąg geometryczny, wiemy, i jest to też zapisane w tablicach maturalnych, że y przez x to jest nasz iloraz tego ciągu geometrycznego i jest on też równy po prostu z przez y. Czyli coś takiego możemy zapisać. Z tego nam wynika, że y kwadrat równa się x razy z. No i teraz to możemy sobie spokojnie podstawić do tego wzoru. X razy z razy y. I teraz podstawiamy za x i z y kwadrat, więc będziemy mieli po prostu y do trzeciej równa się 64. Z tego wiemy, że y to jest trzeci pierwiastek 64, czyli po prostu 4. Taką odpowiedź zaznaczamy, jest to odpowiedź C. Teraz zadanie 12. Ciąg AN określony dla każdej liczby naturalnej n jest większy równy 1 i jest arytmetyczny. Różnica tego ciągu jest równa 5, a pierwszy wyraz ciągu jest równy minus 3. Wtedy iloraz A4 przez A2 jest równy. I mamy ten iloraz do znalezienia. Czyli tak naprawdę musimy znaleźć po prostu wyraz A4 i A2 tego ciągu. Możemy to zrobić manualnie, możemy też skorzystać ze wzoru na enty wyraz ciągu arytmetycznego, że jest to A1 plus d razy n minus 1, gdzie d to jest nasza różnica ciągu. Czyli jeżeli szukamy drugiego wyrazu naszego ciągu, będzie to dla przykładu minus 3, czyli nasz pierwszy wyraz, plus różnica ciągu 5 i 2 minus 1, czyli minus 3 plus 5 razy 1, czyli 2. To jest A2, natomiast A4 będzie to minus 3 plus 5 i teraz 4 minus 1 to czwarty wyraz, czyli minus 3 plus 5 razy 3, czyli minus 3 plus 15. Daje nam to razem 12. To jest A4 i teraz możemy łatwo znaleźć nasz szukany iloraz A4 przez A2 to jest 12 przez 2, czyli 6. Taką odpowiedź zaznaczam, jest odpowiedź C. Dzięki wielkie za oglądanie. Koniecznie sprawdźcie moje pozostałe filmy. Pozostałe filmy również z tej matury. Trzymajcie się, jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie. Cześć!